Dobra, dzisiaj rozmawiamy z Anią, która przez 6 miesięcy pracowała nad swoją samoświadomością i nad odpuszczeniem w programie Rozwijam Skrzydła. No i Ania, no chciałam Ci zadać pytanie, oczywiście, no czekaj, muszę powiedzieć, że my się łączymy ze Stanami. <laughs> Że Ania z daleka przypłynęła do programu.
<laughs>
Powiedz mi, jak Ty oceniasz tą pracę, którą wykonałaś? Jak Twoje życie w ogóle się zmieniło? Co chciałabyś, czym byś się chciała podzielić, mając możliwość powiedzenia, jak zmienia się życie pod wpływem takiej pracy z odpuszczeniem i z przyzwoleniem? Długiej pracy.
Tak, halo, halo, cześć. Dzień dobry, dobry wieczór, <laughs> zależnie od pory czasowej. Dla mnie osobiście była to wspaniała przygoda przede wszystkim. Czasem bardzo barwna. Wszystkie kolory się pojawiały, tak, ale ogromnie warto przejść i uświadomić sobie mechanizmy, w których jesteśmy zniewoleni i podjąć decyzję przede wszystkim. Myślę, że <laughs> zawsze, kiedy teraz już po kilku tygodniach od skończenia programu, kiedy myślę sobie o tym programie, zawsze taki wielki, wielka, wielki, wielki bąbel, decyzja. Decyzja, dziewczyno, co chcesz zrobić ze swoim życiem i to jest po prostu w twoich rękach. Więc dużo, dużo świadomości. Myślę, że to takie milowe, siedmiomilowe albo więcej kroki w świadomości, gdzie byłam wcześniej, a gdzie jestem teraz. No i dla mnie to, co najwięcej wyciągnęłam właśnie z tej pracy, to po prostu spokój i zaufanie do tego, co się wydarza w harmonogramie takim, jaki jest najlepszy. Po prostu puszczenie kontroli, tak mówiąc bezpośrednio.
Niesamowicie, bo ja miałam ciarki, jak o tym mówisz. <laughs>
No.
No.
<laughs>
A powiedz mi, jakbyś powiedziała, czy to była trudna praca, czy tak z perspektywy patrząc, no jesteś już po, to weszło do ciebie, w ciebie jakoś głęboko w to patrzenie przez odpuszczanie, nie? Czy to było trudne tam wejść i odpuszczać, i jak to teraz ma się, czy to jest też takie jakby elementem życia teraz, czy korzystasz z tego po prostu, co myśmy robiły?
Tak, to no, najpiękniejsze jest to, że to jest nawykiem. To się dzieje automatycznie już teraz. No tak, może nie zawsze, bo <laughs> nie będziemy tutaj tak koloryzować, natomiast rzeczywiście po etapie wyrabiania tego nawyku, uświadamiania sobie, i to właśnie program świetnie do tego przygotowywuje, już automatycznie dzieją się pewne rzeczy, a te, które się nie dzieją automatycznie, to po jakiejś chwili tak przychodzi do mnie, ups, to jednak tutaj zadziało się to i tamto.
Mhm.
I czy to na pewno był jakiś jeszcze schemat i cokolwiek mi przychodzi. Natomiast to, co jeszcze chciałam powiedzieć, co dla mnie ważne było podczas programu, rzeczywiście patrzenie dwojako właśnie na te bardzo pozytywne i negatywne, oceniając emocje, tak, że balansowanie. Ja wyniosłam dużo balansowania z tego programu, tak żeby ścieżka, którą obrałam, była, żeby kompas był jasny i ścieżka no też, żeby jakieś wszystkie takie rozpraszacze, o, tego słowa szukałam, rozpraszacze po drodze przychodzące, żeby je przyjąć i puścić, <laughs> tak?
Mhm.
Przefiltrować przez siebie i iść dalej. I kolejne etapy drogi się pojawiały.
Mhm.
Choć bardzo mnie to drażniło na początku, jak to ja nie wiem, jak to ja nie wiem, <laughs> co jest dalej.
No, tak. O, ja mam cały czas ciary, jak mówisz. A powiedz mi, bo ty dużo mówiłaś przez całą drogę, jak pracowałyśmy o harmonii. Czy ty czujesz więcej harmonii w takim codziennym życiu? Czy to się już, bo jak przechodzimy przez program, no to wiadomo, <laughs> dysharmonii dużo jest, nie? Natomiast czy to przyzwolenie wprowadza cię w tą harmonię? Czujesz jej więcej w swoim życiu?
Tak, zdecydowanie. I coraz bardziej przychodzi naturalnie. Po prostu tak jakby łączysz taki taniec pomiędzy umysłem i ciałem i duszą tak naprawdę.
Duszą. No, ty przyszłaś z duszą, pamiętam, nie? To było duży, duży temat, a tutaj trzeba było przejść przez ciemności <laughs> wszystkie na początku. A.
Świetnie. Powiedz mi, czy poleciłabyś...
Ale było warto, było warto.
No, 6 miesięcy, no trochę było, no bo to są też te etapy, że my uciekamy, nie wiesz, jak to jest, no każdy tak ma po prostu, że uciekamy, jak chcielibyśmy uciec tak naprawdę, są takie momenty, nie, w tej pracy. Powiedz mi, czy byś poleciła taką pracę komuś i dlaczego? Jeszcze tak jakbyś miała po prostu komuś powiedzieć, ktoś może nas ogląda, będzie nas oglądał w przyszłości.
Tak, to znaczy myślę, że zawsze każdy sobie odpowiada na pytanie o wartości, jakie w sobie ma i co chce w życiu przeżyć. I dla mnie akurat jedną z takich ważnych wartości jest wolność. I właśnie ten program pomógł mi wyciągnąć też z podświadomości do świadomości rzeczy, które mi przeszkadzały w przeszłości, by iść w kierunku mojego serca, mojej duszy. I jak sprawić, by stały się twoim sprzymierzeńcem. Bo to wszystko jest po coś. I ta energia, i te mechanizmy, i właśnie ten czas, który poświęciłam, żeby zająć się, żeby rzucić światło na to, co się dzieje, co mnie blokuje. I no właśnie <laughs> uczynić pokój, czy tak z tymi wszystkimi rzeczami, wyciągnąć z nich co najlepsze dla mnie, przekonwertować je, przetransformować na to, żeby były moimi allies, czyli współpracownikami czy towarzyszami, niż moimi wewnętrznymi wrogami, też w umyśle, tak?
Mhm.
Więc ja patrzę na to, to jest moja przygoda i moje doświadczenie, tak? Więc tym się bardzo chcę podzielić. No i jesteśmy tutaj <laughs> dość krótki czas ogólnie i jeśli przede wszystkim podejmujemy decyzję, tak? Myślę, że to było dla mnie zawsze bardzo ważne, żeby uświadomić sobie, czy ty na pewno podjęłaś decyzję, że chcesz iść w tym kierunku, czy tak, no tak bym chciała, ale to nie wiem.
Mhm. Mhm. <laughs>
To reszta Reszta przyjdzie po prostu.
Mhm. Anusia, powiedz mi, a wpływ tego odpuszczania i takiego przyzwolenia w takim twoim codziennym życiu, bo zawsze duchowość się kojarzy z takim trochę odczepieniem, nie? My tutaj duchowość trochę jednak sprowadzamy do tego, co widzimy na zewnątrz, jednak do materii. I powiedz mi, jaki to miało wpływ na przykład na relacje w twoim życiu, z innymi ludźmi, z współpracownikami, z partnerami, z partnerem.
Mhm. Właśnie tutaj jest taki paradoks, że im bardziej jesteś w materii i im bardziej to wszystko czujesz, eksperymentujesz, dotykasz, tym bardziej to ten spirytualizm, tak, się objawia. To jest taka moja lekcja z tego właśnie, że to jest wszystko bardzo połączone i właśnie, żeby nie być odczepionym, tak, że tam mówić jakieś teorie, to warto zająć się tym wszystkim w praktyce, a to spowoduje, że inne rzeczy bardziej takie subtelne, nieuchwytne, no, będą wspierać.
Super.
A często wydaje się, że jest odwrotnie, tak?
Tak.
Że idziesz właśnie w tą bardzo górnolotną stronę i wtedy stamtąd <laughs> powinno się zadziać coś na ziemi, tak? A tu no jest odwrotnie, moim zdaniem. Im bardziej jesteś taki uziemiony, połączony z otoczeniem, no, tym bardziej, tym lepiej, tym wyżej można szybować. Tak, żeby ten balans, myślę, jest ważny dla mnie przede wszystkim, ta harmonia, tak, którą <laughs> chyba najczęściej powtarzałam podczas programu.
Tak. Tak, no, harmonia to było twoje słowo, zdecydowanie.
<laughs>
Dobra, super, dziękuję ci bardzo za to podsumowanie, za to, że się podzieliłaś, w ogóle chciałaś się podzielić sobą i tym, co ty przeżyłaś i tym, co ty wyniosłaś. No i niech płynie w takim razie dalej. Powodzenia i do zobaczenia. <laughs>